Cześć, siemka, witajcie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już 142 odcineczku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca maja po 2500 subskrypcji, więc zostaw suba i wyślij ten filmik koledze lub koleżance, żeby i jak największe grono do nas dołączyło. Co? Napiszcie hashtag oglądam, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co będziemy w tym odcinku robić i dlaczego hashtag oglądam? Oczywiście hashtag oglądam z racji tego, że potem się dowiecie, dlaczego taki hashtag, ale co? Na samym początku co się pozmieniało po ostatnim odcinku? Pozmieniało się to, jak sami pamiętacie, widzowie, zakończyliśmy ostatni odcinek z rozsiewania nawozu, więc co? Tutaj oczywiście te big bagi wszystkie poukładałem do naszej hali. Dało ich 10 big bagów, tutaj oczywiście jest położone, dwa kolejne mamy oczywiście na turze, zaraz będziemy oczywiście te big bagi tutaj stawiać, albo tutaj postawimy te dwa big bagi, no bo case'ik będzie nam oczywiście potrzebny. Co? Tutaj oczywiście stoi chwastownik, tutaj postawiłem tą przyczepę do belek na tej blandece, no bo nie chowałem tej przyczepki do naszej hali, no bo i tak ta przyczepa będzie nam potrzebna za parę odcinków, więc sami wiecie co. Ursus tutaj sobie stoi z opryskiwaczem, będziemy zaraz ten opryskiwacz odczepiać od tego Ursulinda naszego. Tutaj się nic nie pozmieniało, chyba się już oczywiście się nic nie pozmieniało, więc co? Idziemy teraz do naszego case'a. Czy coś się na przodzie też się oczywiście nie pozmieniało, więc co? Idziemy do case'a. A, pozmieniało się to jeszcze, że naszego Władka schowałem do naszej hali z rozsiewaczem, więc co? Siewnik do kukurydzy tutaj też stoi w hali, tutaj kosiarka też stoi. Będzie oczywiście trzeba tą kosiarkę umyć na czas sianokosów, więc sami wiecie co. John Deere tutaj też sobie stoi, ale co? Nie przedłużając, idę do naszego kejsiora. Ciekawe, czy odpali nasz kejsior, ale co? Normalnie odpalił, musimy się oczywiście big bagi do góry muszę wziąć. Trochę nas oczywiście podnosi, ale cóż poradzić mogę na to. Oczywiście w tamtym odcinku mieliśmy troszkę większy obciążnik, tamten co tam stoi koło tej dwukółki, a z racji tego, widzowie, że no niestety przemieniłem, a ten obciążnik był do wzięcia bliżej, więc wziąłem ten, ale co? Opuszczamy, ładnie jest. Czy widły będziemy do palet odczepiać? Nie wydaje mi się, że ten, żeby odczepiać widły, no bo i tak nic nie będziemy tym turem robić. Tutaj tylko sobie, widzowie, te widły przybliżę. Co, no, opuszczamy teraz sobie obciążniczek, tutaj sobie coś takiego odczepiamy i sobie, widzowie, podjedziemy tutaj. W sumie sobie, widzowie, podjedziemy coś takiego sobie, dobra. Teraz sobie pójdziemy, odczepimy opryskiwacz, wsiadamy do Ursusika. Gdzie tego Ursusa postawić? Sam tak naprawdę nie wiem, gdzie tego Ursusa postawić, więc postawię go. Matko boska, jak ten Ursus przyspiesza, wam powiem, ale co? No tutaj coś takiego sobie postawimy, dobra. Postawimy i nie śpimy, jak to mówię. <laughs> Dobra, co? Tutaj, dobra, niech sobie tutaj Ursus stoi nasz. Wsiadamy do case'a i będziemy oczywiście, podczepimy sobie opryskiwacz i jedziemy na pole, no bo i tak sporo od tego odcinka już minęło, 4 minuty jest, więc pasowałoby coś w tym odcineczku porobić. Co? Tutaj podczepiamy, wałek sobie podczepimy, to czy on nie ma kabli przypadkiem? Kabli to on chyba nie ma, więc co? Ale piękny zestawik, patrzcie oczywiście, jaki piękny zestawik, ten gejsior z opryskiwaczem. Tak jak mówiłem, chyba jeszcze tego zestawu nie widzieliście, no bo ten opryskiwacz ściągałem chyba tym Ursusem. Tak, nie widzieliście, więc co? Ale możecie oczywiście teraz sobie zobaczyć, jaki ten zestaw jest taki piękny, że szkoda gadać. Co? Tutaj sobie wsiadamy do case'a i jedziemy na nasze pole pryskacz. Tutaj nic nie uderzymy, nic. Mam nadzieję, że przodem gospodarstwa wyjedziemy, bo jak nie wyjedziemy, no to troszkę taka lipa, bo będziemy musieli cofać. Czekajcie, tutaj sobie tura, to ja sobie wezmę, ale do góry, żebym nam w ogóle nie przeszkadzał. Dobra, coś takiego, coś takiego, coś takiego niech se będzie i sobie możemy tak naprawdę jechać. Czekajcie. Tutaj Matko Boska, czekajcie. To się rozkłada ten opryskiwacz, czy nie? Nie, dobra. O, co? No oczywiście chciałem zobaczyć, czy się ten opryskiwacz w ogóle rozkłada, czy mam w ogóle przełączone na opryskiwacz. To chciałem oczywiście powiedzieć, co? No i jedziemy sobie na to pole, co kupiliśmy chyba na jesieni to pole i tam testowaliśmy ten siewnik z Zetorem, jak się z tego się co nie mylę, Vanderstata. Co? No skręcamy tutaj kieruneczek, dajemy i sobie długo Sobie nie pojedziemy, tutaj oczywiście sobie skręcamy w to pole, tylko zacznę sobie od tej strony robić, co? Więc tak, co? Tutaj sobie popryskamy. Ten opryskiwacz chyba ma 18 metrów, jak z tego się co nie mylę, ale co? My pryskamy sobie, czekajcie. Coś takiego musimy zrobić tutaj. Jak to się... Jak widzowie się to teraz robi? O, to jest pytanie. Aha. Czy to w ogóle się da ten opryskiwacz podnieść do góry? Wątpię. Ale co? No niestety musimy robić coś takiego. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będzie oczywiście lepiej, bo postaram się to naprawić. Co? Sobie pryskamy pszeniczkę, jak sobie widzicie sami, pszenica oczywiście jest spryskana. Tutaj jest ostatnia dawka tej pszenicy robię, no bo jak opryskamy, no to będzie oczywiście 100%, więc nawiezienie tutaj fajne, tylko że te lance troszkę fajnie nie wyglądają, ale postaram się na następny odcinek naprawić ten opryskiwacz, no bo trochę taka lipa będzie, jak będziemy wszystkie pola robić, tak? No chyba że będziemy robić ten w drugiej, czy w drugiej, w drugim etapie, jak to rośnięcia. No, co, tutaj sobie troszkę wjechaliśmy na sąsiada pola, ale on się na nas się nie powinien tak naprawdę obrazić. Czekajcie, to tutaj zaraz bym walnął w to drzewko. Matko boska, czekajcie, tutaj coś takiego, dobra. Troszkę to... Troszkę źle. Ale co, coś takiego, chyba coś takiego musimy zrobić, więc będzie oczywiście ładnie. Sobie cofniemy do końca, do samego końca, no bo poprzeczniaków nie będziemy robić tutaj co. Oczywiście przydałyby się oczywiście ścieżki ten robić na tej serii, ale to tak naprawdę nie widzi mi się tutaj ścieżek już robić. Z racji tego, że... Czekajcie. To leci czy nie leci? To leci oczywiście, więc co? Ale co? Oczywiście widzowie... Kurde mać, widzowie. To jest trochę... Dobra, co? Nie opryskaliśmy tego, ale troszkę... No, sam nie wiem, czy ten opryskiwacz działa, czy nie działa. To... Matko boska, jak ten odcinek jest nienormalny, nienormalny wam powiem. Ale co, no ja tutaj coś takiego.
Teraz leci, o, coś takiego, dobra. Co, to sobie teraz nawieziemy, widzę, że nie no, mijak tutaj oczywiście nie zostanie, więc można powiedzieć śmiało, że zrobię te pole na 3 przejazdy. Co, a propos tych ścieżek, no to jak nie robiłem od początku serii ścieżek, no to już oczywiście tutaj nie będzie żadnych ścieżek, będzie oczywiście tak, ale no, ale niebawem będą oczywiście ścieżki, ale to na jakiej serii, no to zobaczycie, co. No, pewnie się zastanawiacie do teraz, aż dlaczego powiedziałem hashtag oglądam. Oczywiście oglądam z racji tego, że dzisiaj pojedziemy oglądać kombajny. Tam chyba wystawił do takiego widzowie rolnika, nie rolnika, albo do no, rolnika, do handlarza, albo do takiego, który ma tartak, no nie wiem po prostu jak go nazwać, ale co. Po prostu pojedziemy oczywiście oglądać kombajny, no bo to już widzowie czas, bo jak sami pamiętacie, naszego bizona to sprzedaliśmy. Pewnie pamiętacie, no bo bizon oczywiście spadł prawie z lawety, ale co? Tutaj coś takiego. Musimy, czekajcie widzowie, tutaj sobie składamy to i opryskaliśmy teraz sobie, widzowie, już na następne pole nie będziemy jechać. Pojedziemy sobie już pooglądać kombajny, a na następnym odcinku może pojedziemy oczywiście pryskać, ale to się jeszcze zobaczy, co. Pojedziemy, widzowie, a propos tych kombajnów, to pojedziemy sobie pooglądać kombajny, no bo on wystawił 5 kombajnów aż, więc pasowałoby w tym sezonie jakiegoś kombajna kupić no bo bizona sprzedaliśmy, pieniądze są, coś tam jest oczywiście, więc trzeba kupić kombajn, żeby żadnego nie wynajmować, tylko żeby mieć swój kombajn. Sobie pojedziemy, więc to jest ciekawe, jakie on ma te kombajny. Ale co, no i dojedziemy sobie na gospodarstwo, już nie będziemy tego odczepiać, tego opryskiwacza. Ten fent, jakby się ktoś pytał, no to nadal oczywiście stoi tutaj, ale no nie ma kupca, niestety nie ma kupca, ale co poradzić mogę na to. No i co, no tutaj coś takiego.
Matko boska, jak ten Kejsior to troszkę średnio jest. Coś takiego, dobra, idzie to teraz postawić. Dobra, sobie postawimy tutaj na wprost. I myślę, że Mercedes jest zajęty z tego co widzę, więc musimy sobie pojechać naszym samochodem Volkswagenem. No bo z motorkiem nie będziemy jechać tą Jawą, no bo jest... Nie pasuje, żeby jechać Jawką, no bo my jesteśmy porządni tak naprawdę, więc żeby on zobaczył. Co, odpalamy sobie Volkswagenika i jedziemy sobie tutaj. Dobra, światło sobie, w sumie bez światł sobie pojedziemy, no bo i tak ja cię kręcę, jaki ten odcinek jest pełen przygód. Co, sobie jedziemy, nic nie jedzie, nic nie jedzie. I sobie oczywiście jedziemy w lewitkę z... Fajnie, fajnie bardzo, że uderzam w płoty, ale co? No przymkniecie na to oko. Wiadomo, widzowie, tutaj troszkę już mi się ten... Co, tutaj oczywiście rośnie nasz rzepaczek, tutaj zaraz będą nasza marchewka, tam zaraz będzie trawa, więc gdzie by się nie spojrzeć, teraz na tej serii, no to są wszystkie pola praktycznie nasze dookoła, więc <laughs> no, tam jest rzepak nasz, więc co, ale my tu gadu gadu, a tu trzeba zaraz oczywiście skręcać. Ty, już widać te kombajny, już widzę Johnny'ego, Case'a. Co tam stoi? Ty, sporo, jakiś żółty tutaj stoi, czy pewno nie w Holland stoi, matko boska, ile... Nie, Johnny'ego nie ma tutaj. Aha, dobra, to jest Deutz-Fahr, dobra, sobie postawimy tutaj. I sobie, matko boska, jakie kombajny, Case, Deutz-Fahr, New Holland, ty, New Holland, którego mieliśmy na testy. Bison, Claas, ma, dobra, od którego by tu zacząć? Dobra, sobie zaczniemy od tego Claasa, więc co? Claas, co? No, tak się prezentuje na szerokich ogumieniach, Claas 202. Header to on ma chyba bodajże 6 metrów coś. Chyba tak. Rurę też ma spoko. Claas mega, sieczkarnię ma. Nie no, w sumie tak jak każdy kombajn ma sieczkarnię, więc co? W środku jaki wygoda, matko bosko, lepiej niż w Bizonie. No, w sumie w Bizonie, no w Bizonie no to wiadomo, ten polski klimat, ale my już widzę, szukamy kombajnu z klimatyzacją, cicho w kabinie, żeby było nie kurzyło się. Zbiornik też widzę ma, że ponad 6 ton, z tego co ten pamiętam. Ale to ten kombajnik Claasik się mega prezentuje na naszym gospodarstwie. Ogólnie dajcie znać, co sądzicie o takim kombajnie Claasie. Co? Bizon, oczywiście tutaj Bizon, czy byśmy kupowali kolejnego Bizona?
Byśmy oczywiście, nie ma sensu oczywiście tego Bizona kupywać, no bo w tym Bizonie jest 4,2 metry header, a w tamtym mieliśmy 5,5 metrów, więc jest różnica, no chyba żebyśmy do tego Bizona kupili większy header. Co jest? Bizon Turbo? Dynamik jakiś? Co to? Bizon Turbo? Turbo mu dołożyli? Nie mam pojęcia co. Sieczkarnia jest. Fajnie. Nie no, fajny ten Bizonik, ale no niestety na nasze gospodarstwo moim zdaniem jest za mały, klimatyzacji brak, no taki po prostu zwykły. No w sumie co dużo opowiadać, Bizon jak to Bizon. Więc co, no dajcie też znać, co sądzicie o takim bizonku na naszym gospodarstwie. Ten w Holland oczywiście już go testowaliśmy, ale możemy go tak z bliska obejrzeć. New Holland TC5, ale on ma koła bydlęce, szerokie ugumienia. Ciekawe, czy ma większe od Claasa. Nie no, nawet ma opony większe niż Claas, ten w Holandii. Tutaj Matko Boska, rejestrację ma, sieczkarnię ma, tak jak każdy kombajn, Matko Boska. Nie no, sorry, że się tak zachwycam tym New Hollandem, ale on mi się tak podoba. Mieliśmy go na testy, a tak mi się fajnie nim się kosiło, że szkoda gadać, tylko ten header mnie przekonuje, no bo taki sam header jest co w naszym Bizonie w tym New Hollandzie, więc troszkę taka słabo, ale za to jest zbiornik większy, no bo tam ponad 6 ton, chyba 6400. Tutaj mamy siateczkę, gdzie możemy picie schować, tutaj mamy już, nie no, to jest technologia w tym New Hollandzie, to jest większe niż w tym Claasie tak naprawdę. Mogę powiedzieć, tutaj radyjko ma, jest, CB radio jest. Coś takiego, mamy joysticzek ten cały do podnoszenia headeru. Tutaj coś takiego, nie no, fajny kombajnik, ale header troszkę mnie nie przekonuje, no bo byśmy mieli taki sam header jak w naszym kombajnie, w Bizonie, co? Kolejny kombajn to jest oczywiście Deutz-Fahr nasz. Header to on ma bodajże tak naprawdę 6 metrów. No w sumie można zobaczyć. To tutaj w ogóle widzowie nie zobaczę, ale co? Header ma chyba bodajże ponad 6 metrów albo ponad 6 metrów. Deutz-Fahr Fach M3630. Opony troszkę inne z tyłu, jak możecie zauważyć, w tym Deutz-Fahrze są. Ale co? Sieczkarnię ma, no widać, że ten Deutz-Fahr jest troszkę taki bardziej masywny moim zdaniem niż te trzy kombajny, tak jak na przykład ten Claas albo New Holland, no to ten Deutz-Fahr jest taki masywniejszy moim zdaniem. Tutaj już klapy są otwierane.
Też tutaj koła są. To tutaj drabinki się nie rozkłada, chyba się nie rozkłada. Ale co, no zbiornik też ma oczywiście ponad 6 ton ten kombajn. Tutaj matko boska, joystick też ma, tutaj jakieś, nie no, ten cały panel to jest nowszy niż w tym w Holandzie. Ale co, tutaj nawigacja ma, radyjko jest, a to co to jest? Gromko, wie? Ale co, Deutz-Fahr jak to Deutz-Fahr tak naprawdę, nie ma nic oczywiście ciekawego, po prostu kombajn jak to kombajn, jak to się mówi. Matko boskie, jaki ten Claas jest bydle, tutaj jest zbiornik bodajże 10 metr, 10 ton, header to jest taki sam jak w Deutz-Fahrze, koła też są w takie, no, takie same jak w Holandzie. Ale ten zbiornik to mnie tak przekonuje, 2188 klasik, ale zbiorniczek jest i to masywny, kabina też jakaś taka bardziej, nie wiem, przejrzysta. Mi się wydaje, że przejrzysta jest kabina w tym case'ie, ale co? Troszkę ten tył jest słaby, słabo wygląda w tym case'ie, no może słabo, no nie, że słabo, tylko nie podoba mi się jak to ten tył w tym case'ie. Trójkąt jest, sieczkarni, no to on chyba bodajże nie ma, albo ma, nie wiem, bo tył to troszkę ten inny kombajn ma, ale co, możemy sobie wsiąść do tego case'a. Ja cię kręcę, czerwone siedzenie, jak dla prezesa. Normalnie siedzenie czerwone, prezes tutaj oczywiście byśmy widzowie tutaj kosili tym kombajnem, wyobraźcie sobie, kusimy, a tu nasi pracownicy podjeżdżają naszym ciągnikiem i z przyczepą. Zbiornik tu też, matko boska, jak to z tyłu wygląda. Radyjko ma, tutaj ten cały panel jest troszkę mniejszy niż od Deutz-Fahra albo od New Hollanda, ale tu siedzenia to są takie fajne i tak jak mówiłem, jest przejrzysta ta kabina, że wszystko widać. Ale co, kierownica też jest wielka, ale co? Na ten moment, widzowie, powiem wam tyle. Jaki kombajn mi się podoba? Kombajn mi się, widzowie, podoba chyba ten case, oczywiście, z racji tego, że ma większy zbiornik, większy header i przejrzystą kabinę, ale minus tego, że ma tył taki słaby, ale bym się oczywiście do tego case'a przekonał, więc co?
Ale odnośnie mówiąc, widzowie, jaki kombajn wy wybieracie, no to napiszcie w komentarzu, tak, co? Napiszcie w komentarzu numer 1, jeśli wybieracie Claasa, napiszcie w komentarzu numer 2, jeśli wybieracie tego Bizona, napiszcie numer 3 w komentarzu, jeśli wybieracie tego New Hollanda i napiszcie numer 4, jak wybieracie tego oczywiście Deutz-Fahra. I ostatni kombajn to jeśli wybieracie piątkę, no to jeśli widzowie, no, napiszecie piątkę, no to znaczy to jest, widzowie, ten case, więc co, napiszcie oczywiście piątkę, jeśli wybieracie tego case'a. Co? W tym odcinku to już będzie na tyle. Ja, widzowie, nie będę już zjeżdżał do domu, no bo to już nie ma sensu, co? Ale pięknie to wygląda, ale co? W tym odcinku to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnych odcinkach już za 2 dni. Co? Na razie, cześć.